Przy mikrofonie Karolina Andrzejczyk, słuchacie podcastu Mojej Ostrołęki. Moim gościem jest ksiądz Adam Ulatowski. Witam serdecznie.
Witam, szczęść Boże wszystkim.
Będziemy rozmawiać o Halloween. Dla jednych jest to bardzo dobra zabawa, po to, żeby się, organizowana po to, żeby się rozerwać. Dla dzieci, dzieci zbierają cukierki, a dla innych można powiedzieć, że jest to coś nie do pomyślenia, a nawet grzech. Jak to jest z tym świętem? Czy katolicy mogą je obchodzić, czy nie grzeszą, jeżeli chodzą po domach i zbierają cukierki? O tym będziemy rozmawiać z księdzem Adamem Ulatowskim. I pierwsze pytanie, bo wiemy, że ksiądz jest też nauczycielem, uczy religii w dwóch szkołach. Tu na, tutaj w bliskim sąsiedztwie Ostrołęki. Chciałam zapytać, czy w tych szkołach, w których ksiądz uczy, spotkał się ksiądz z organizowaniem zabaw Halloween?
Nie. Natomiast ja się odniosę tylko do tego, co zostało powiedziane, że Halloween to jest zbieranie cukierków. No my w kulturze tej katolickiej, chrześcijańskiej zbieramy cukierki. Na przykład przez cały okres Bożego Narodzenia. Dzieci chodzą od domu do domu i, i też zbierają cukierki, śpiewając kolendy. Więc nie jest to w ogóle obce, tak jakby e, zwyczajowi, czy, czy kulturze no, naszej tutaj. To myślę, tego nie trzeba tłumaczyć, bo to każdy wie. A różnica polega chyba na samej istocie e, no, tego, co się kultywuje w czasie Halloween. Um, Ogólnie w moim, tak na moje rozeznanie, to jest kultywowanie kultury śmierci. On to, no nie, to święto Halloween wywodzi się z anglosaskich kręgów i ono ma swój początek w, w wierzeniach w demony. <clears throat> Ogólnie <clears throat> ludzie bez Boga, tak w naturalnych tych wierzeniach mają, że no, wierzą w świat duchowy. Ogólnie cały świat wierzy w duchy. No może my tutaj w Europie, czy to właśnie w, no, w tej naszej cywilizacji to, to powoli, powoli to jest negowane, natomiast zawsze w coś trzeba wierzyć. Jak to e, śpiewa raz, dwa, trzy, trudno nie wierzyć w nic. Więc oni wierzyli w to, że są te duchy i jeśli się przekupi ducha większego, to on będzie bronił przed tym mniejszym. Czyli coś bardzo podobnie zresztą jak Japończycy wierzą, czy Chińczycy. Tylko to jest pominięcie y, dobra w ogóle, bo to jedno i drugie to jest demon. Więc jest to wyznawanie wiary. I ja myślę sobie, że pomijanie tego i spłycanie do, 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 do roli takiej, znaczy jakby do, do takiego eventu, że ktoś się przebiera i, i tylko tyle, że sobie tam chodzi od domu do domu, chociaż też straszy, no cukierek albo psikus, no może to takie wszystko z przymrużeniem oka można potraktować. Ja myślę, że to się wpisuje też w nasze traktowanie E, myśmy to o tym rozmawiali te, też przy świąt, prawda, że, że święta dzisiaj się w ogóle spłyca do tego, że to jest taka jakaś tam zabawa bardzo, bardzo zewnętrzna i każdy, myślę, ksiądz powie, że jeśli ktoś przeżywa święta Bożego Narodzenia bez takiego głębszego przemyślenia, tylko na zasadzie, że są to święta zimowe i daje prezenty i, i składa sobie życzenia i nie ma to odniesienia do Pana Boga, no to to jest takie puste. No i też można powiedzieć, że pewnie przeżywanie tego Halloween bez takiego wchodzenia to w znaczenie też no jest raczej puste, tak? Czyli nie niesie ze sobą jakiegoś takiego zagrożenia duchowego. Natomiast na pewno jest obce zupełnie chrześcijaństwu i nawet jeszcze bym powiedział, że jest chrześcijaństwo wrogie.
Hmm? A dlaczego?
Dlatego, że to jest, tak jak powiedziałem, kultura demona, znaczy jakby kultywowanie wiary w demony, to się bierze, stąd się bierze, jest to kultywowanie też takiej, takiej śmierci. Ja kiedyś <clears throat> rozmawiałem z dziećmi, natomiast na, na, tom, na temat pewnej kreskówki, nie będę mówił jakiej, bo nie wiem, czy to tak można w ogóle tego, ale w której postaci były bardzo podobne do tych, za które przebierają się, przebierają się uczestnicy. Czy to były jakieś wiedźmy, wampiry, jakieś takie... Mm, matko, już teraz mi wyleciało z głowy, jak to się nazywa, takie, co umarł, a niby żyje i nie chodzi, broń Boże, o zmartwychwstałego, tylko o, o jakieś takie, no jak to się nazywa, kościotrupy.
Kościotrup. Mhm.
I rozmawiam z tymi dzieciakami i pytam się ich, jak oni sobie wyobrażają mieszkańców nieba. No i zaczęli opisywać, nie? No to, że to były postaci jasne, to były postaci radosne, to były postacie takie kompletne, zdrowe. No i mówię, fajnie, mówię, a jak wyobrażacie sobie postaci takie, no, te potępione? No i oni zaczęli opisywać. No i zapytałem wtedy, to postaci z tej bajki, do której kategorii są bliższe, nie? I te dzieci tak na mnie spojrzały i powiedziały, o kurczę, nie? One same zrozumiały, że patrzą na coś zupełnie znieczulone, a to jest coś, z czym się nie identyfikują, czego nie chcą, nie? Więc to nie jest zdrowe, tak? Uczyć dzieci czego, z czym oswajać, tak? Z czymś, z czymś, co jest brzydkie i nazywać ładnym, z czymś, co jest też jakoś w jakiś sposób straszne i tak z jednej strony my też to widzimy, no poważny temat.
Ale to jest może kwestia gustu, że niektóre dzieci e, lubią ciemniejsze kolory, e, ciemniejsze nastolatki umie, um, ubierają się w ciemne ciuchy.
Mhm. Mhm.
Jest też pewna taka subkultura, tak? Ale czy to nie jest trochę tak, że Kościół demonizuje Halloween? No, dzieci traktują to jako zabawę, a czy nie, jak, jak ksiądz na to patrzy?
Znaczy, mnie się wydaje, że ze wszystkiego zabawy nie, nie należy robić. A skoro to jest tylko zabawa, to spoko, możemy tego zabronić, prawda? Więc ktoś robi z tego wielką sprawę. I to nie jest Kościół. To jest tylko zabawa.
Mhm.
Więc można powiedzieć, no to bawimy się w inny sposób. I...
To dlaczego Kościół to potępia, skoro jest to traktowane tylko w kategorii zabawy dla dzieci?
Mhm. Nie, to ja odwracam pytanie. Dlaczego ktoś robi problem z tym, że to się potępia, skoro to jest tylko zabawa?
Bo to też jest ważne, prawda, że to, to dla mnie nie jest ważny Halloween. Dlatego chcę, żeby go nie było i nie mam z tym żadnego problemu. No ktoś mówi, nie, to musi być. Dlaczego? Skoro to jest tylko zabawa, nie jest ważne. Co to daje? To nic nie daje. Nie, nie jest, ani niczego nie uczy. No okej, nauczyciel z angielskiego wpisze sobie to w program, bo to jest kultura anglos- anglosaska. No i dobrze. Ja jestem nauczycielem duchowości. No nigdy nim nie, nie przestaję być. Nawet, nie wiem, no w odniesieniu do niczego. No i zawsze patrzę tak z tej perspektywy, prawda? Z perspektywy ducha, z perspektywy prawdy. No i tamtej prawdy nie ma. Znaczy nie ma prawdy o zmartwychwstaniu, nie ma prawdy o Bogu, który jest dobry. Nie ma też prawdy o tym, że tego typu, <clears throat> bo nie chodzi mi o kolory, tylko chodzi o przedstawianie kościotrupów, przedstawianie wiedźm, jakiego, tego wszystkiego, co jest tak właśnie wrogie chrześcijaństwu w sensie takim, bo walczy z chrześcijaństwem, walczy z prawdą.
No a dlaczego wiedźma zagraża wierze w Jezusa?
Mhm. Dlatego, że wiara jest czymś w opozycji do magii. Magia zakłada, że człowiek swoimi siłami, pod, pod, s, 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 kierując się jakimiś, czy to zaklęciami, czy to jakimiś takimi no, czy gestami, może osiągnąć jakiś cel taki duchowy. A to jest nieprawda. To jest nieprawda. Dzieci w tym wzrastają, my nie widzimy w tym problemu, ale do pewnego momentu to, znaczy w pewnym momencie to się robi problem. Dlatego, że co jest prawdziwą wiarą? Czyli z tym, że Bóg jest, no ktoś to wkłada w jedno. To zabawa, to zabawa. I tak bardzo, bardzo mocno wtedy, mi się wydaje, że to robi problem po prostu nastolatkom, tak, że oni nie mogą w nic uwierzyć. I a propos tej kultury śmierci i tych czarnych kolorów, to ja tak jak rozważałem, kiedy jechałem tutaj, rozważając sobie właśnie o tej uroczystości Wszystkich Świętych, która jest pierwszego listopada, o tym, że w ogóle my myślimy, dlaczego Kościół naucza o śmierci, dlaczego Kościół też naucza o życiu po śmierci, bo w człowieku są lęki, takie naturalne. I to jest pierwszy, to jest lęk przed śmiercią, drugi przed bezsensem życia i lęk przed karą. I one są w każdym z nas, można je od, od siebie odsunąć. I chrześcijaństwo daje jakby remedium na te lęki. To jest osoba Jezusa Chrystusa. Czyli to jest osoba człowieka, który został zabity, ale zmartwychwstał po trzech dniach. Jego grób jest pusty. Ludzie, którzy chcieli temu zaprzeczyć, nie umieli, a ci, którzy go widzieli, oddali za to życie i poświadczyli to, tą prawdę swoją krwią. Więc on odpowiada na ten lęk przed śmiercią, że śmierć nie jest czymś ostatecznym dla człowieka, że po śmierci nie kończy się życie. On też umie uleczyć lęk przed bezsensem życia, no bo skoro życie nie kończy się tutaj, ono ma swój koniec bardzo piękny i koniec taki wartościowy w niebie, gdzie niczego człowiekowi nie brakuje, gdzie też otarta jest każda łza, gdzie Bóg potrafił uleczyć każde serce, No to, no to kolejny lęk jest wtedy też, od, od człowieka odchodzi. No i lęk przed karą. Jezus wie o tym, tak? Znaczy Bóg wie o tym, że my grzeszymy i postanowił, że nas z tego odkupi. I dzisiaj, jeżeli człowiek wchodzi w kulturę śmierci, tak, i przez to odsuwa się naturalnie od y, prawdy o zbawieniu, mhm.
Ale co ksiądz ma na myśli, jeżeli mówi kultura śmierci w kontekście Halloween?
czyli, czyli ubieranie się w trupy, tak, za trupy, Prze, przebieranie się za, za postacie e, takich osób, które, e, no właśnie, no, umarlaków, no nie, to takie jest, bym powiedział, że straszne. E, mhm.
A to jest właśnie może jeden z tych sposobów na oswojenie śmierci. Ksiądz mówi, że boimy się śmierci, to jest zupełnie naturalna sprawa. I może ten jeden dzień w roku y, ludzie chcą y, tą śmierć spróbować oswoić, ale w taki sposób bardziej rozrywkowy, zabawowy.
Mhm. No właśnie tutaj ciężko się z tym zgodzić, dlatego że e, to jest jakby spłycenie tematu, nie prowadzi donikąd, prawda? Czyli do tego, że ktoś się jakby spotka ze śmiercią kogoś bliskiego i nie ma odpowiedzi w Halloween żadnej, oprócz takiej, że jest bezsens, no i dlatego ono jest szkodliwe, bo daje odpowiedź fałszywą, a my musimy pamiętać o swojej psychice, tak? Że to wszystko na to, od, na to wpływa i gdzieś na czymś się zatrzymuje. I, i, no i to właściwie to chyba taka odpowiedź moja na to pytanie. O, bo coś straciłem wątek.
Mhm. Czyli, rozumiem, czyli osoby, które są wierzące, chodzą do kościoła, deklarują się jako katolicy, nie powinni brać udziału w takich praktykach jak zabawy Halloween.
Tak, zdecydowanie to jest, tak powinno być.
Mhm. A ja jeszcze zapytam o katolicką alternatywę do Halloween, czyli Chrystoteki. Tutaj już w Ostrołęce spotkałam się z takimi imprezami, gdzie dzieci przebierały się w stroje świętych, w Maryję, Józefa, tudzież inną postać biblijną i uczestniczyły w takiej zabawie, no powiedzmy typowo karnawałowej, dyskotekowej. Jak ksiądz się zapatruje na, na te chrystoteki? Czy to jest dobra alternatywa? Czy Kościół powinien iść w tym kierunku i w ten sposób promować mm, wiarę wśród młodych ludzi, bardzo młodych w tym wypadku?
Mhm. Znaczy, ja ogólnie uważam, że wszystko, co prowadzi do y, takiego spotkania z tą duchowością chrześcijańską, jest dobre. Oczywiście to jest odpowiednie na jakimś tam etapie, z tym, z tym tylko zastrzeżeniem, że nie jest wystarczające, prawda? No bo samo przebieranie się e, może nie przynieść takiego efektu właśnie tego, że to jest coś poważnego. Natomiast właśnie y, jest to odpowiedź na, no, no to, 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 to było powiedziane, na Halloween, w takim sensie, żeby w tym czasie czymś zająć dzieci, co będzie dla nich atrakcyjne co, i co będzie się wiązało też w, jak, w taki czy inny sposób z wiarą chrześcijańską. Więc uważam, że w tym kontekście jest to dobre, Natomiast fajnie by było, i ja uczestniczyłem właśnie w takim wydarzeniu, które nazywało się Holy Wins, czyli to w ogóle to jest właśnie takie odniesienie nawet takie blisko lingwistycznie do Halloween. Holy Wins, czyli święci wygrywają, gdzie nie tylko przebieranki, nie tylko zabawa, ale też jeszcze jakaś taka modlitwa, trochę wiedzy o, o świętych, czyli taka też może y, możliwość y, y, przyjęcia patrona, nie? Na, dla siebie na, na przykład na najbliższy rok. Dlatego, że pierwszego listopada jest uroczystość Wszystkich Świętych, jedna z najważniejszych uroczystości w Kościele katolickim, zresztą też w jakiś sposób uczczona w naszym kraju, bo będzie to dzień wolny od pracy, prawda?
Mhm.
Chyba zawsze był, tak nie znam tej historii, ale to też wskazuje na to, że to jest, waż-, to jest, to jest coś bardzo ważnego. No i stąd też jest taka, no takie staranie, żeby tego nie przyćmić, nie? Żeby nie przyćmić. Halloween jest dużo bardziej komercyjne, dużo bardziej jakieś takie no, w, w, wpływ, w, uderzające w wyobraźnię, ale nie ma, nie niesie w sobie prawdy. Tej prawdy o zmartwychwstaniu, tej prawdy o tym, że człowiek to jest coś więcej niż tylko ciało.
Mhm.
Halloween tego nie przekazuje. Raczej właśnie gdzieś, to, gdzieś zatrzymuje się na tym.
Mhm.
I ja mam to też na sercu, chciałbym to wypowiedzieć, skoro, skoro już mam możliwość, że dzisiaj widzimy, że wielu ludzi, którzy tracą wiarę w Pana Boga, też tracą wiarę w sens swojego życia i naprawdę rośnie dużo, rośnie liczba prób samobójczych i też udanych takich prób, samo, znaczy samobójstw wśród młodzieży, nie tylko wśród młodzieży, ale tak szczególnie.
Mhm.
I ja nie mówię, że to jest związane z Halloween, tak żeby to dobrze wybrzmiało, ale w moim, w moim odczuciu właśnie z brakiem odpowiedzi na te trzy pytania, no nie na te trzy lęki, brak poczucia sensu życia jest dość powszechny.
Mhm. No, wszyscy o tym wiemy, tak?
I no stąd też jest taka duża troska rodziców, nas, duszpasterzy, żeby temu e, przeciwdziałać, a wszystko, co nam się wydaje, że prowadzi do tego, a, a tak zdecydowanie ja uważam o Halloween, e, no chcemy po prostu też jakoś e, no, wyrugować.
Mhm. Mhm.
Tak.
Dobrze, czyli Kościół e, mówi wyraźne nie na przebieranie się, w, tak jak ksiądz powiedział, w kościotrupy, w wiedźmy, już wyjaśniliśmy sobie to, ale wiele osób e, decyduje się, czy dekoruje swoje domy dyniami. Robią z tych dyń, chodzi mi o tą słynną dynię, te słynne dynie, które możemy spotkać przed domami, czy na parapetami, właśnie przed...
Mhm. Taka z wyszczerbionymi zębami i takim złowrogim spojrzeniem.
Tak, tak. Dokładnie.
Znamy to.
Czy jak ksiądz się zapatruje na, na wydrążanie dyni i robienie z tego dekoracji właśnie przed, przed świętami? Bo dużo osób tak po prostu robi i może nie ma, może nie wie, czy to jest, że to jest coś niestosownego.
Ja, ja chciałem powiedzieć, że dla nas wyznawanie wiary w takim sensie na przykład założenie koszulki ze świętym, no nie, albo noszenie, noszenie cytatów na koszulkach, pisanie sobie gdzieś tam na swoim, na przykład na swoich drzwiach, no jakiegoś takiego odniesienia do wiary, którą wyznajesz taki, i, i którą mówisz, że że jest dla ciebie ważna, jest wstydliwe, nie? A wydrążenie dyni nie. Natomiast to wydrążenie dyni to jest właśnie odniesienie do demonów. Te, jakbyśmy mieli zobaczyć, jak, jak, jaki to jest początek tego. E, dokładnie to ma symbolizować tego demona, który ma chronić dom przed, um, prze, przed, przed innymi duchami. I to nie jest demonizowanie przez Kościół, tylko to jest dokładnie taka jest taka myśl, tak przysługi, przy, przyświat, przyświecała tym, którzy kultywowali to jako wyznanie swojej wiary, tak, jako, jako swoją, swoje wierzenia.
Mhm. Mhm.
Więc nie, proszę Państwa, proszę tego nie robić.
Mhm.
Po prostu dynię należałoby wydrążyć, zawartość wydrążoną wrzucić do garnka, dobrze zagotować, zamieszać, przyprawić i ze smakiem zjeść. A co ze skórą, no trzeba będzie oddać zwierzętom albo nie wiem, na kompost na przykład.
Mhm. I jeszcze zapytam o święto zmarłych, tak popularnie nazywane, jak już sobie tu przed, przed rozmową wyjaśniliśmy. Jak, co, czy ksiądz myśli, że w, to święto się coraz bardziej komercjalizuje? To znaczy przed cmentarzami sprzedawane są, jest, sprzedawany jest popcorn, hot dogi, balony, bo takie sytuacje widziałam chociażby w, no, w większych miastach, w Warszawie, w Poznaniu.
O.
Co ksiądz na to?
Więc tak, takim spojrzeniem um, tak właśnie, tak, tak jakby księdza, znaczy nie jakby tylko spojrzeniem księdza, no coś za coś, prawda? To właśnie tutaj, że jeśli ktoś się wy, wyzbywa tego znaczenia duchowego, no musi coś wziąć w środek. To jest tylko potwierdzenie tego, że mamy tam w sobie taką pustkę, którą, no, która jest i ktoś próbuje ją zapełnić, zapełnić właśnie kupieniem czegoś, z tym, że no, potrzeb duchowych nikt z nas nie zapełni sobie, nie zapewni z rzeczami materialnymi. To na sto procent. I ja wiem, że ktoś no, może teraz wyśmiewać i ma do tego pełne prawo. No, mamy swoje doświadczenia życia, natomiast no, ja spotykam się z różnymi ludźmi i jestem przekonany, że tak jest. Więc próba zrobienia z tego festynu jest fajna pewnie, a jeszcze szczególnie jak pogoda dobra, bo kilka razy tak się zdarzyło.
Mhm. To teraz mamy bardzo ciepłe święta zmarłych, te, te też się zapowiadają bardzo ciepło, także...
O, proszę bardzo. No tak sobie przypominam właśnie, że y, któregoś roku było tak ciepło i tak pięknie na tym cmentarzu. Ludzie nie wracali z, z procesji, tylko, tylko sobie pozostali tam. No i super, nie? E, tak sobie myślę. Natomiast co do komercjalizacji, no to ona jest taka bardzo powszechna. Myślę, że trochę ona spłyca samo znaczenie tego, co robimy. Aczkolwiek ja właśnie, bo powiedziane było, że to święto zmarłych, ten pierwszego listopada to ma być święto wszystkich świętych, czyli taka uroczystość, w której my w ogóle cieszymy się z tego, że naszym celem jest niebo, że tam w niebie są też osoby już, które doszły do celu i nas wspierają. I, i nie jest to dzień smutny w ogóle, więc może ten popcorn, nie wiem, tam, czy jakiś uroczysty obiad były bardzo na miejscu, nie? A nie taki, taki, taki smutna zaduma nad, bez, nad tym właśnie sensem śmierci, czy tam bezsensem śmierci, jak tam ktoś tego. Święto, znaczy Dzień Zmarłych, Dzień Zaduszny jest drugiego listopada, listopada w kościele.
Ale to też nie jest smutny dzień. Nie jest smutny, dlatego że my cały czas świętujemy życie, my deklarujemy życie, my deklarujemy, że ktoś, kto umarł, nie umarł.
Mhm. Ale myślę, że w tym święcie piękne jest przede wszystkim to, że jednak każdy z nas musi się zatrzymać. Musi jednak wszystkie drogi pierwszego listopada prowadzą nad czyjś grób, czyli musimy jednak przemyśleć nasze zachowanie, to jakimi jesteśmy ludźmi. Musimy się po prostu zatrzymać i przypomnieć sobie, co nas tak naprawdę czeka. I mm, uważam, że, że ta komercjalizacja tego święta, nie wiem, czy tutaj będzie pomagała właśnie tej, tej zadumie. Do tego właśnie piję. Czy to jest stosowne, żeby gdzieś w rejonach cmentarzy sprzedawać w tym dniu popcorn czy balony, bo takie sytuacje się zdarzały.
No właśnie, tu kuriozum jakieś jest, prawda? I tak myślę sobie, że bardzo pięknie pani to powiedziała,
Bo rozumiem, że jest to też święto bardzo radosne, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale chyba jedno z nielicznych, które zmusza nas naprawdę do tego, żeby się zatrzymać.
ale nie w tym miejscu. Mhm. Mhm. Pewnie. Pewnie nie w tym miejscu, prawda? No to jest, jest zupełnie inne miejsce, miejsce ku temu, nie wiem, w okolicach kościoła ewentualnie.
Mm.
Ale to też ja, no ja jestem po prostu szokowany, bo nie widziałem. Ja o komercjalizacji od razu mi stanęły przed oczami te no, stragany z, ze zniczami, nie?
Mhm.
I to, że tutaj jest takie, prawda?
To druga kwestia, że jest duże, że tak powiem, parcie na to, kto przyniesie większy kwiat, kto przyniesie ładniejszy znicz.
Tak. No. I to też nie jest istota, prawda?
Mhm.
No bo mówię, to co materialnie nie zaspokoi potrzeb duchowych, a ci ludzie po drugiej stronie mają tylko duchowe potrzeby, żadnej materialnej.
No właśnie, i tu będzie moje ostatnie pytanie. Komu bardziej potrzebne jest święto zmarłych, czy też Dzień Zaduszny, czy też Wszystkich Świętych? Tym, którzy żyją, czyli nam, czy zmarłym? Kto na tym święcie więcej korzysta, więcej, kto z tego święta więcej wynosi?
Mhm. Ja myślę, że jeżeli to jest przeżycie w tym duchu, że ja no właśnie myślę o tym drugim świecie, to więcej korzyści wynoszą obie strony, znaczy najwięcej, znaczy porówno korzyści odnoszą obie strony. Kościół uczy o odpustach, o tym, że w tym dniu można przez swoją modlitwę i nabożne odwiedzenie cmentarza zyskać odpust dla osoby, która jest po drugiej stronie, takiej, która może, za którą się nikt nie modli, nie? I, i ona na pewno otrzymuje bardzo dużo. Jeżeli to jest osoba zmarła, która jest w czyśćcu i potrzebuje modlitwy, bardzo dużo zyskuje, ale my też. Dlatego, że moja droga tutaj na ziemi to jest droga do świętości. No, ciężko mi w tym idzie, przyznam szczerze. Natomiast yy, właśnie ten dzień też mnie w tym utwierdza, tak, że ja chcę. I to jest pewien taki kolejny wysiłek. I fajnie, że pani powiedziała, znaczy nie to, że fajnie, to było piękne stwierdzenie o tym, że musimy się zatrzymać, że to jest ten taki dzień, że rzeczywiście no, zdecydowana większość z nas stanie gdzieś tam w takim miejscu, gdzie coś się skończyło, życie czy kogoś ważnego się skończyło i co ze mną. I I myślę, że wtedy korzyść wszyscy odnosimy, o ile ono jest przeżyte w sensie duchowym, czyli kiedy ja się modlę, to łaska, to w ogóle tak przy okazji powiem wszystkim, którzy słuchają, proszę Państwa, kiedy się modlę, albo kiedy ty się modlisz, to łaska, którą Bóg daje, najpierw przechodzi przez ciebie, czyli ona się na tobie też zatrzymuje i ją otrzymujesz, a potem do tej osoby, za którą się modlisz.
Mhm. Mhm.
Dlatego bardzo warto ten dzień przeżyć jednak modlitewnie.
Mhm. Myślę, że tym optymistycznym, miłym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Ja również dziękuję za zaproszenie i za tą rozmowę. Szczęść Boże.